Cześć, ja jestem Kaczy, widzimy się w kolejnym odcinku o układaniu diety. Część druga, także nie ma na co czekać, tylko zaczynamy. Dobra, pytania odnośnie diety, co robić w konkretnych przypadkach, case'ach. Także zaczynamy. Może przed pytaniami, znaczy to jest już pytanie. Typowe pytanie, co są te węglowodany, białko, tłuszcze, bla, bla, bla. Są poszczególne makroskładniki w danych produktach spożywczych, które przyswaja nasz organizm. Przykładowe produkty spożywcze z grupy węglowodanów są to ryże, kasze, makarony, pieczywo, warzywa, owoce, płatki, płatki śniadaniowe, płatki czekoladowe, owsiane, jaglane i tak dalej. Są to takie najpopularniejsze źródła węglowodanów. Białko, no to jest nabiał, twarogi, serki wiejskie, sery jakieś chude, szynki, mięso oczywiście, najlepiej chude, ma więcej białka, mniej tłuszczu. Tłuszcz, tłuste mięsa, tłuste sery, oliwy, oleje, orzechy, masła, smalce. Mniej więcej myślę, że kumacie. Kaczy, co robić, jak waga mi nie rośnie lub nie spada? Na pewno ważna jest cierpliwość. Jeśli po 2 tygodniach dalej to nie spada, u kobiet powiedzmy miesiąc, to w takim razie oznacza to, że musimy obciąć kalorie, odejmujemy 200 kalorii z diety lub dodajemy cardio w ciągu tygodnia, które spali nam 200 kalorii dziennie. Jeśli nie biegamy codziennie, no to powiedzmy musimy, żeby spaliło średnio kalorii na tydzień, czyli nie wiem, musimy 200 kalorii dziennie, to będzie 1200 kalorii w ciągu tygodnia, czyli na przykład 3 razy w tygodniu biegamy, żebyśmy spalili po 400 kalorii. Mniej więcej mam nadzieję, że rozumiecie. Analogicznie w tą samą stronę, jeśli robimy masę, to wtedy już nie biegamy, tylko musimy odejmować cardio albo dodawać kalorie do diety. Z czego dodawać? Głównie bazować na węglowodanach. Redukcja, odejmujemy z węglowodanów. Masa, dodajemy z węglowodanów. Białko i tłuszcze mniej więcej bazujemy na tej samej puli. Rośnie mi tylko brzuch, a reszta już dupa. Zmniejsz liczbę kalorii, ewentualnie jeśli to nie pomoże, to następnie musisz podbić białko, bo prawdopodobnie masz zły rozkład makroskładników i ty jesz bardziej tłuszcz, a nie mięśnie. Ewentualnie popatrz na progres siłowy, bo może nie trenujesz siłowo odpowiednio, nie progresujesz, no i mięśnie znowu Ci nie rosną. Nie rośnie mi ani siła, ani waga.
Kaczy, co mam zrobić? Jeśli nie rośnie Ci ani siła, ani waga, to musisz zastanowić się, czy masz odpowiedni rozkład treningów, czy nie jesteś przemęczony. Jeśli jesteś przemęczony, to warto zmniejszyć objętość treningową lub dodać liczbę kalorii. Jeśli nie rośnie Ci siła, a waga rośnie, to w takim wypadku zdecydowanie zmniejsz objętość treningową, a liczbę kalorii zostaw na tym samym poziomie. Kaczy, nie rośnie mi siła, a waga mi rośnie i obwody całkiem spoko rosną, no to wtedy musisz po prostu skupić się na większej objętości treningowej. Kaczy, nie mogę przejeść danej liczby kalorii. Co mam zrobić? Jeśli nie możesz przejeść danej liczby kalorii, to musisz jeść produkty bardziej przetworzone, te, które są dla Ciebie bardziej smaczne, żeby po prostu łatwiej było Ci zjeść. Jedz też szybciej, jest to nie do końca zdrowe, no ale czasami cel wymaga poświęcenia środków. Kaczy, znowu ciągle chodzę głodny. Musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy jesteśmy głodni bardziej psychicznie, czy naprawdę jest to nasz głód. Jeśli jest to nasz wymysł, no to musimy się z tym przemęczyć i z tym walczyć. A jeśli jesteśmy naprawdę głodni, to warto przeanalizować naszą dietę, czy jemy odpowiednio na redukcji, czy nie są to produkty za bardzo przetworzone, te, które z łatwością nam przełkną przez brzuch, jakieś batoniki, bla, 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 zamiast pełnowartościowe produkty. Jeśli jemy pełnowartościowe produkty i nasza dieta jest w porządku, to w takim wypadku musimy zacząć jeść trochę więcej. Musimy odbić się, zrobić jakiegoś na przykład diet breaka, 2 tygodnie na zero kaloryczne, podbić 500-700 kalorii i odpocząć od redukcji i wrócić później z podwójną siłą. Myślę, że podobał Wam się ten materiał. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę, więc zapraszam bardzo serdecznie do zasubskrybowania kanału, żebyście wiedzieli o filmie, byli na bieżąco. Tak samo zafollowowania mojego Instagrama kaczykr. Jeśli ktoś potrzebuje pomocy, to zapraszam właśnie tam. Ewentualnie ktoś się wstydzi, to zapraszam na maila cierpisz.kornel@gmail.com i tam oczywiście wszystkiego się dowiecie. Jeśli dalej czegoś nie wiecie o diecie, to napiszcie komentarz i na pewno Wam odpowiem.